Część pierwsza. Ekstrakcja. Niezbędnym warunkiem przy chemicznych metodach analizy gleb jest symulowanie mechanizmów pobierania składników mineralnych z gleby przez rośliny w warunkach naturalnych. Warunek ten może być spełniony przez zastosowanie właściwej ekstrakcji składników z gleby za pomocą odpowiedniej metody chemicznej lub fizykochemicznej, gdzie do roztworu ekstrakcyjnego przeprowadza się taką ilość składnika, jaką jest w stanie pobrać roślina. Więc przy pomocy tych metod przeprowadzamy symulację, w jaki sposób i ile roślina może pobrać składników mineralnych z podłoża. Roztwór ekstrakcyjny, który używamy, przeprowadza taką samą ilość składnika, ile pobierze roślina. Takie analizy, które określą nam ilość składników w podłożu, dają nam możliwość racjonalnego nawożenia, czyli nie przenawożenia albo dodania zbyt małej ilości nawozów, aby rośliny mogły rozwijać się w pełni i dać jak najlepsze plony. Tutaj wchodzi również obniżenie kosztów, ponieważ nie używamy zbyt dużej ilości nawozów. Dochodzą tutaj także kwestie ochrony środowiska, ponieważ przenawożenie może skutkować negatywnymi skutkami dla środowiska. Ilość dostępnych składników mineralnych zależy od wielu czynników. Od odczynu gleby, składu mechanicznego gleby, jej wilgotności, temperatury, zawartości substancji organicznej, ale również proporcji pomiędzy poszczególnymi składnikami, jak i specyficznych cech danego gatunku czy odmiany. Składniki dostępne stanowią jedynie niewielki odsetek całkowitego zapasu makro- i mikroelementów występujących w glebie. Dlatego metody ekstrakcji składników mineralnych zostały tak opracowane, aby uzyskane wyniki stanowiły informacje o tej właśnie ich części. Dla potrzeb ogrodnictwa i rolnictwa zostały opracowane dwie metody analityczne: metoda uniwersalna i metoda Egnera-Rima. Ta pierwsza wykorzystywana jest przy ustalaniu zaleceń nawozowych dla upraw polowych roślin warzywnych i ozdobnych bezpośrednio w gruncie, jak i pod osłonami, czyli chodzi tutaj o szklarnie i namioty foliowe, ale również uprawę roślin w pojemnikach. Metoda ta stosowana jest również do analizy wody i pożywek w uprawach bezglebowych.
Natomiast metoda Egnera-Rima służy do opracowywania dawek nawozów dla szkółkarstwa ozdobnego, sadownictwa, sadów, jak i roślin rolniczych. Metoda Egnera-Rima może być wykorzystywana przy ustalaniu nawożenia roślin wieloletnich na terenach zieleni miejskiej, czy również zieleni domowej. Nie można porównywać wyników obu analiz, ponieważ ekstrakcja składników odbywa się przy zastosowaniu różnych ekstrahentów, a wyniki podawane są w różnych jednostkach. Na tej prezentacji skupię się na przedstawieniu metody uniwersalnej. Jest to metoda, która służy do oznaczenia azotu amonowego, azotanowego, fosforu, potasu, wapnia, magnezu, sodu, chloru oraz siarki. Roztworem ekstrakcyjnym jest słaby kwas organiczny 0,03 molowy, kwas octowy. Stosunek objętościowy gleby lub podłoża do roztworu ekstrakcyjnego wynosi 1 do 10. Dodatek węgla aktywowanego w czasie ekstrakcji składników powoduje, że uzyskany przesącz jest bardziej bezbarwny, co jest istotne przy oznaczeniach, gdzie zachodzą reakcje barwne. Zawartość danego składnika wyrażamy w miligramach na decymetr sześcienny gleby lub podłoża. To jest ważne, ponieważ w metodzie Egnera-Rima jednostki są inne. Zalety danej metody: jest ona stosunkowo szybka i w jednym przesączu mamy możliwość oznaczenia dużej ilości składników. Za pomocą metody uniwersalnej oznaczają ilość składników również stacje rolniczo-chemiczne, gdzie Państwo mogą wysłać próby swojej gleby, aby dane pierwiastki, dane mikro i makroelementy, które są Państwu potrzebne, zostały oznaczone. Przygotowanie wyciągu z gleb i podłoży ogrodniczych, jak to wygląda, jak będzie wyglądało doświadczenie. Na początku odmierzamy 20 cm sześciennych badanej próbki gleby lub podłoża ogrodniczego. Przenosimy do butelki. Następnie zalewamy 200 cm sześciennymi 0,03 molowego kwasu octowego. Poniżej jest, jak ten kwas jest przygotowywany na stronie w skrypcie. Dodajemy 200 mg węgla aktywowanego, następnie przez 30 minut z prędkością 30 obrotów na minutę mieszamy w mieszadle, następnie przesączamy przez sączek średni bezfosforowy. Oczywiście pierwsze partie przesączu odrzucamy. Następnie z przesączem możemy pracować przy oznaczeniach pierwiastków, które chcemy oznaczyć w glebie lub podłożu. Część praktyczna. Opowiedziałem wszystko na temat metody uniwersalnej. Teraz przejdziemy już na żywo do ekstrakcji. Mam przygotowany tutaj roztwór ekstrakcyjny 0,03 molowy kwas octowy. On już tutaj jest nalany do miarek. Użyjemy takich żółtych butelek. Jako gleby w tym przypadku, jako podłoża, użyjemy torfu wysokiego. Jak Państwo zauważyli wcześniej, musi być tutaj odmierzone 20 cm3. 20 cm3 mam tutaj odmierzone w tej specjalnie wyskalowanej miarce, więc wsypuję te 20 cm3 do naszej żółtej butelki. Stosunek ekstraktu do podłoża jest 1 do 10, więc muszę wlać 200 cm3 kwasu octowego, roztworu ekstrakcyjnego. Dodaję 200, 100 i 100, czyli mamy 200. Dodatkowo, aby pozbyć się właśnie barwy tego roztworu, który uzyskamy, dodaję 200 mg, już tutaj mam odważone, węgla aktywowanego. Dzięki niemu nasz tutaj roztwór, później przesącz, będzie pozbawiony barwy. Potrzebne jest to dlatego, byśmy potem mogli robić reakcje barwne. Tutaj mam przygotowaną jeszcze próbę ślepą albo próbę zerową. Tutaj znajduje się zarówno do roztworu ekstrakcyjnego kwas octowy, jak i węgiel aktywowany. Tutaj nie dodajemy podłoża, nie dodajemy gleby, żebyśmy mogli potem to wszystko porównać. Butelki zapraszam tutaj za mną. Zabieramy do mieszadła. Tu jest nowoczesne mieszadło, tutaj jest trochę starsze. Wolę te starsze, bo jest tak jak starodawny samochód, jak klasyczny samochód. Wydaje takie specyficzne dźwięki do mieszania. Mieszanie będzie trwało 30 minut. Po 30 minutach będziemy musieli nasze roztwory przesączyć.
30 obrotów mniej więcej na minutę. Urządzenie już jest włączone i wyskalowane. Rozkładam równomiernie nasze butelki, żeby tutaj nam urządzenie nie zaczęło skakać. One są domknięte. Włączam do sieci i za 30 minut przejdziemy do filtracji. Przechodzimy do przesączenia. Potrzebny nam jest około 40-50 cm. Widzimy tutaj barwa jest dosyć czysta, przezroczysta. Sączy się dosyć szybko, więc jak przesączymy? O, ważne, żeby ten przesącz był czysty. Tutaj akurat nam wychodzi dosyć czysty. Dzięki niemu będziemy mogli oznaczyć na kolejnych zajęciach azot, fosfor i potas. Przesącz będzie czekał w lodówce, może czekać nawet 2 tygodnie do następnych zajęć, aby te pierwiastki w glebie oznaczyć.